Cześć, siemaneczko, witam Cię bardzo serdecznie, a to jest reklama, recenzja polskiego serwera Survival Gildie, czyli everpe.pl.
There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight.
Serwer everpe.pl to serwer, który ostatniego czasu jest, można powiedzieć, doceniany przez polskich graczy Minecrafta Pocket Edition, ponieważ ostatnio grywa na nim około 40 do 50 graczy i można również powiedzieć, że jest to dobry wynik jak na serwer z naszego kraju. Po wejściu na serwer spawn na pewno robi wrażenie, bo jest dosyć duży, aczkolwiek bardzo fajnie zrobiony. Już na samym początku w oczy rzuca się mnóstwo tablic informacyjnych, na przykład skład administracji, info o rangach typu VIP, EVIP, SVIP, YouTuber, no i tablica z innymi jakimiś tam komendami, na przykład topka. Oczywiście nie może zabraknąć stoniarek na spawnie w dużej ilości, aby każdy mógł z nich korzystać. No i oczywiście przed wejściem na teren ze stoniarkami jest darmowy kilof, żelazny kilof dla każdego. A jakie jest moje zdanie o sklepie? Sądziłem, że kupno i sprzedaż itemów będzie na powierzchni spawnu, jednak się myliłem, ponieważ tajemne schodki pod ziemię prowadzą nas właśnie do tego miejsca. Są dwa piętra sklepu, na tym wyższym są praktycznie najważniejsze itemy, natomiast na tym niższym znajdują się dużo mniej ważne przedmioty, czyli jakieś tam surowce typu drzewo czy bruk. Co jeszcze znajduje się na serwerze? Przy wyjściach z ogromnego zamku, przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest zamek, stoją po dwie gąbki, które teleportują nas na survival. Są również komendy na gildię przetłumaczone na język polski, bodajże 3 strony komend dotyczących gildii. No i jest jedna taka fajna komenda G sojusz, która pozwala nam zawrzeć sojusz z inną gildią. Fajną rzeczą na tym serwerze są skrzynki, które możemy wydropić ze stołu i otworzyć za pomocą kluczy, czyli name tagów, pod warunkiem, że mamy je w ekwipunku. Ze skrzynek wypadają niektóre bardzo fajne przedmioty. Polega to na tym, że po prostu gdy mamy ten klucz właśnie w ekwipunku, to wystarczy położyć skrzynkę na ziemi, taki trochę kobleks, który również jest na serwerze. I do serwera będzie oczywiście podano w opisie, także no serdecznie zapraszam na serwer everpe.pl, ponieważ gra się tam według mnie całkiem spoko. No jeżeli zamierzasz tam grać, jeżeli chciałbyś wygrać jakiegoś ekstra VIPa, to napisz w komentarzu, że chcesz wziąć udział w konkursie, no i najlepiej napisz swój nick. Do rozdania mam dokładniej 3 ekstra VIPy na ten właśnie serwer, więc myślę, że warto wziąć udział. Wyniki podam oczywiście w następnym filmie. No i jeżeli Ci się ten film podobał, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę. To na tyle, cześć!